Cześć, witajcie, przed wami Boszu w kolejnym materiale i znów taki szybki materiał, tym razem Discord. Discord, odpaliłem coś takiego jak Discord. Eee, ale Boszu, po co ten Discord? Na co to? Co to jest? Kim to jest? I dlaczego? I w ogóle? A no proszę bardzo, Discord to jest taka aplikacja, coś a la Facebook, tylko takie lepsze. <laughs> W sensie wiecie, to jest aplikacja czy na telefon, czy na komputer, na wiele urządzeń mobilnych i tak dalej. I co to w ogóle za aplikacja? Bo niektórzy na pewno nie wiedzą, tak? To od razu chcę to wytłumaczyć. To jest taka aplikacja, na której możemy pisać między sobą i to publicznie. Na zasadzie mamy taką swoją grupkę, coś jak na przykład grupa na Facebooku, ale są różne działy, takie trochę forum, o, takie forum, tylko bardziej live. Że wiecie, możemy sobie pisać między sobą, możemy wrzucać tam zdjęcia, możemy wrzucać filmiki. Oczywiście te zdjęcia i filmiki są niedużych rozmiarów, tak, więc takie z telefonu na przykład możemy sobie wrzucić. Ale gdybyśmy chcieli pół godziny film, czy tam dziesięciominutowy film, to nie bardzo. To już trzeba przez jakieś inne tam strony i tak dalej, wiadomo. Ale można wrzucać sobie zdjęcia właśnie, gdzieś się pochwalić, o tu byłem, tu zrobiłem i tak dalej. Albo możecie sobie wrzucać zdjęcia i, i pytać na przykład mnie. Na przykład macie, nie wiem, awarię, macie jakąś usterkę, nie wiecie co, jak to zrobić, co to zrobić. Ja na Facebooku, wiecie, odpisywałem, ale już teraz na Facebooku odpisywać nie będę. Dlaczego? Dlatego, że ten Facebook chodzi tragicznie. Ten Facebook chodzi tragicznie. Ja tyle, ile się wkurzyłem na tego Facebooka, żeby, wiecie, wam coś czasem odpisać, coś wkleić. No nie wiem, nie wiem jak to chodzi na aplikacji... Co mi to jakiś robal do kasku leci? Ala, sia, mi stąd. Nie wiem jak to na aplikacji mobilnej, ale na komputerze, gdzie ja odpowiadam, no to chodzi to tragicznie i naprawdę mam szczerze tego dość i rezygnuję po prostu z tego Facebooka. Tam na Facebooku nawet link do tego Discorda jest podrzucony i to napiszecie. Wiecie, tam autobot wam odpowie, że, że Boszu odpowiada tylko na Discordzie. <clears throat> O, jakaś panienka sobie jechała na maturze. Hmm. <laughs> I tak mówię, tylko będzie na Discordzie, bo tak mówię, Facebook strasznie masakrycznie chodzi. Ja no po prostu wchodzę, żeby wam odpisać, po czym na przykład wywala mnie totalnie na inną stronę Facebooka, albo jakiś błąd czy coś, nie wiem. Po prostu, albo nie wiem, już odpisuję, napisałem bardzo długi, wiecie, wiadomość, wszystko opisałem, nagle je kasuła, kasuje mi tą wiadomość i no nie, wkurzyłem się po prostu, że tego Facebooka stwierdziłem, że dość. Starcznie tego robię Discorda, że tego Discorda już mam dłuższy czas zrobiony, ale go nigdzie nie publicznąłem, po prostu tam go troszkę poprawiałem w międzyczasie, robiłem po swojego, on nie jest jeszcze skończony w stu procentach, ale, ale wiecie, już to możecie śmiało do mnie napisać. I jeżeli ja wam nie odpowiem, to ktoś inny być może wam odpowie, być może wam ktoś inny po pomoże. I co więcej jeszcze na tym Discordzie można w ogóle robić, bo, bo to nie tylko, wiecie, sklejenie zdjęcia i napisanie. Możecie wejść na kanał głosowy i sobie ze mną pogadać na przykład, albo z innymi osobami z Discorda. Możecie zestreamować na żywo na tym kanale Discorda. Yy, na przykład, nie wiem, z telefonu coś, jak sobie tam, nie wiem, siedzicie w garażu, możecie sobie puścić takiego streama z garażu.
I na przykład pokazać się, o, tu naprawię sobie dzisiaj taki motor, no i sobie piję piwko. <laughs> Wiecie, i to możecie śmiało zestreamować i możecie sobie z innymi pogadać wtedy. Yy, ten objazd, ten odcinek, coś tam Wojoszówka. No. No i cały mi objazd prawo. Kurde, no i zjedziemy prosto, może dojadę tam, gdzie chcę dojechać. A sobie to nawet nie wiem, gdzie chcę dojechać, po prostu jadę bez przed siebie. I tak mówię, można tam wrzucać zdjęcia, można sobie pogadać, można sobie postreamować. Znaczy tak prywatnie oczywiście na tym kanale i tak dalej. A tu, że ten objazd pokazuje, nie rozumiem tego, nie, nie pojemają. No a co z tym odjazdem chodzi? No to też jacyś motorzyści jadą. A, no i wybiłem się z tropu. Hmm. I tak mówię, jest odpalony ten Discord, macie link oczywiście w opisie, będziecie mieć link też w podpiętym komentarzu. Wchodzicie ten link, yy, akceptujecie wejście na tego Discorda, o ile macie taką aplikację już na telefonie lub na komputerze. No i sobie tyle. Nie trzeba się tam, wiecie, nic rejestrować, takich rzeczy, o ile macie aplikację, nie? Bo jak nie macie aplikacji, to pewnie gdzieś tam trzeba się, nie wiem, czy zarejestrować, czy coś, nie wiem, jak to teraz wygląda, bo ja tego Discorda używam już od kilku lat <clears throat> do komunikacji z wieloma różnymi osobami. Zarówno tymi z YouTube'a, jak i tymi, wiecie, takimi giercowanymi, bo to gierki dużo ludzi na tych aplikacjach gra i tak dalej. Także no, kto chce, może dołączyć. Będzie mi miło, będzie mi fajnie. Już kilka osób na ostatnim live'ie dołączyło. Im będzie nas tam więcej, tym będzie fajniej, tym będzie ciekawiej. Ja będę chciał tego Discorda w miarę możliwości promować gdzieś w filmikach, gdzieś o tym przypominać. No bo jak mówię, to jest bardzo fajna, fajna aplikacja i darmowa. To jest właśnie darmowa, to zapomniałem o tym wspomnieć, to jest totalnie darmowa aplikacja, w której owszem, możemy sobie dopłacić, możemy mieć, nie wiem, lepszą jakość wideo przy streamach, jakieś tam dodatkowe emotki, no jakieś takie szmery bajery, ale nam tego nie potrzeba, to jest zupełnie zbędne. Wystarczy nam forma, że możemy sobie pogadać, popisać i tak jak mówię, będę mógł wam wtedy odpowiedzieć bardzo szybko, bo ja zazwyczaj wieczorem siedzę przed komputerem i tego Discorda non-stop widzę, a tak jak mówię, na Facebooku to jest takie na zasadzie, że ten Facebook jak po tygodniu mi przypomni, to jest super, a jeszcze do tego wejść na tego Discorda i tak dalej, no mówię, problematyczne, niewygodne, wpadajcie na Discorda, no i tyle tyle. Na razie elo yo, <laughs> bo się znów roz-, rozgaduję na jakiś temat taki prosty, szybki i tak dalej. No, a ja jadę dalej przed siebie. Jakiś czarny Audi za mną jedzie, nie? Panie wyprzedzasz czy nie wyprzedzasz? No jadę pięćdziesiąt, usuwam ci się, to nic. Na życie będę skręcał w lewo, to wtedy będzie chciał wyprzedzić. No to zawsze tak jest.